Grażyna Barszczewska, aktorka, która swoją piękną karierą mogłaby obdzielić wiele pięknych filmowych i teatralnych karier.
I jej syn Jarosław Szmidt, operator filmowy, reżyser. Dziś jako taki tandem kreatywny sięgnęła pani po powieść Wiesława Myśliwskiego i napisała monodram Kochany, najukochańszy. Kto panią zainspirował?
Mistrz Wiesław Myśliwski i jego arcydzieło <clears throat> prozy, czyli Ostatnie rozdanie, <clears throat> namawiał mnie do tego od jakiegoś czasu i stało się. I gramy w Teatrze Polskim. No i zapraszamy. Przychodźcie Państwo, bo reakcje są niezwykłe. I myślę, że ten Kochany i Najukochańszy jest przedstawieniem i mądrym, i wzruszającym, i takim, do którego każdy coś będzie miał z tego, wyniesie jakąś myśl.
Jest pani także reżyserką, ale nie tego spektaklu.
Nie, nie.
Reżyserią zajęła się równie jasna gwiazda. Kto to był?
Magda Umer, a właśnie, a tutaj obok mnie siedzący <laughs> Jarosław Szmidt, a prywatnie mój syn, tak się zdarzyło. Po raz <laughs> pierwszy zresztą w takiej intensywnej pracy spotkaliśmy się. Do niego należy wszystko to, co widzimy na scenie, czyli nie tylko reżyseria światła, bo tak było na początku, a potem Magda Umer zdecydowała, że powinien zrobić film do tego przedstawienia, film z Andrzejem Sewerynem. Ożywił obrazy Stanisława Baja, no więc właściwie wszystko, co widzimy na scenie, to jest jego zasługą.
Mniemam, że to nie jest wasza pierwsza współpraca, ale chyba pierwsza tak intensywna i bliska.
No, rzeczywiście mieliśmy już okazję kilkakrotnie się spotkać przy pracy. Mama nie ma łatwo chyba, bo niezbyt często słyszy komplementy na swój temat z mojej strony, ale
Z jego strony, tak jest.
tak, z mojej strony. To jest no przede wszystkim nasza współpraca polega na naszej relacji, którą jednak pielęgnujemy od wielu, <laughs> no od zawsze.
No bo powiem może, że my się kochamy,
Ja chciałem zapytać, czy się przyjaźnicie?
ale też się lubimy.
Właśnie.
Oczywiście bywają chwile, że przez moment się nie lubimy.
Tak, to jest.
No to takie chwile
<laughs> Tak jak
Jak w życiu.
są jak w każdej
zawsze w życiu, tak?
Coś o tym wiemy.
rodzinie.
My też wiemy coś o tym oczywiście.
Ale to szybko mija i przede wszystkim bardzo się rozumiemy. To jest chyba najważniejsze.
Ja myślę, że tak, no nasz głęboki przede wszystkim kontakt taki prawdziwy ma tutaj duże znaczenie, ale no, ten kontakt daje szansę na szczerość.
Mhm.
I jak jest ta szczerość, to, no to nie zawsze jest tak bajkowo. Czasami bywa dosyć trudno, bo jesteśmy wobec siebie dosyć no, bardzo wymagający.
No właśnie to chciałam powiedzieć. Z jednej strony i głębokie uczucie, i więzy, które was łączą, ale też chyba jesteście właściwie bardzo wymagający jako profesjonaliści.
Tak, powiem, że ja bardzo wierzę Jarkowi. Zresztą to widać było w naszej pracy, kiedy <clears throat> Magda Umer siedziała z Jarkiem i oni właściwie tworzyli <clears throat> to przedstawienie.
A ja wierzę tobie.
Aha, no właśnie. No. I to jest ta wspólna wiara w siebie, że wiedziałam, że jakakolwiek uwaga jest celowa, jest słuszna. Prawda? I to jest właściwie przy takiej współpracy najistotniejsze.
Pani Grażyno, my mamy dla pani niespodziankę.
Tak, ja mogę cytatem zacząć, tak?
Matko.
Jemu jednemu na tym świecie może pani wszystko powiedzieć.
Coś wiem na ten temat.
Proszę.
To jest adresatem listów Marii. On odebrał wszystkie listy. Jest z nami tutaj pan Andrzej Seweryn.
Nie no, przecież! No to jest niemożliwe.
To się dzieje.
A jednak
To jest niemożliwe. <laughs> No to jest dopiero niespodzianka.
Zapraszamy, zapraszamy.
zapraszamy do nas.
No właśnie, bo pan, to jest monodram, ale przecież pan jest w tym monodramie, prawda?
Aha.
Jest pan częścią.
Tak. Jaka to jest historia?
Więc to prawda, jestem częścią tego przedstawienia. Jak widzisz, jestem wzruszony.
Tak, to jest cudowne. Tak było po premierze.
Ale jestem tylko tutaj fizycznie jako postać z tego przedstawienia, a naprawdę jestem tutaj po to, żeby wyrazić Grażynie swój szacunek, podziw, wdzięczność i braterską miłość od wielu, wielu zresztą lat. Grażyna jest po prostu wybitną aktorką. A propos tego, co mówiliście Państwo o Meryl Streep, proszę Państwa, proszę sobie wyobrazić, że polscy aktorzy, aktorki mogą grać po angielsku. No, gdybyśmy my wszyscy grali po angielsku, to
Tak.
To były Oscary, tak?
myślę, to nie, nawet nie chodzi o Oscary, ale myślę, że zaznaczylibyśmy na pewno swoim takim znakiem swojej jakości kinematografię światową, tak jak zresztą zaczyna się trochę dziać.
Tak.
No, takie prace jak Marcina Dorocińskiego są po prostu bardzo ważne.
A co było dla państwa największym wyzwaniem przy monodramie?
Bo ja czuję emocje w pani Grażynie, tak teraz?
Tak, największe było to z mojej strony, żeby zagrać tak, żeby nie grać.
Mhm.
I osiągnęła to. I osiągnęła to, naprawdę.
Wspaniałego.
To jest głęboko poruszające, co Grażyna robi. Naprawdę.
To jest dla aktora, no my trochę wiemy, jesteśmy razem ponad, nie, oddzielnie jesteśmy ponad 50 lat w tym zawodzie, <laughs> a
Od kilkudziesięciu lat.
Ale jednak razem, tak.
razem ponad 100, więc to jest rzeczywiście tak, żeby moja bohaterka, żebym ja była Marią, tak? Żebym była. No to jest ta największa jakość, której no, nie zawsze udaje się osiągnąć, ale staramy się. Ale oczywiście najważniejsza jest tutaj też, to jest praca zespołowa. Gdyby nie było reżyserii, gdyby nie było całej oprawy wizualnej, tego tworzenia, to co tutaj ci dwaj panowie zrobili,
Nie no, ja.
to byłoby to inne zupełnie przedstawienie.
I ja pamiętam, jak po próbie generalnej, <clears throat> a w zasadzie już pod sam koniec, wymienialiśmy uwagi z Magdą Umer i ja powiedziałem do niej: Magda, wierzę jej.
Wierzę jej, <laughs> właśnie.
Wierzę jej. I to jest, no ona powiedziała tak, to piękne, ale no to jest ten moment, kiedy to się okazuje właśnie, że się nie patrzy na swoją mamę, tylko patrzy się na tą postać, którą się ona staje i to jest
Właśnie. Tak, tak, to wtedy te względy rodzinne przestają istnieć.
absolutnie...
Ale to, co widzimy na ekranie, na tym dziwnym ekranie, to, co stworzyliście, te adresata, który jest na ekranie, a go nie ma, bo jest i nie ma, no to jest to coś, dajemy tutaj znak zapytania. Ta wizualizacja obrazów Stanisława Baja i to, co się dzieje w tych myślach, w refleksjach, które gra Andrzej Seweryn, nie pokazując dokładnie twarzy. I tutaj było największym, to wiem też z tego, jak po raz pierwszy, jak Magda ci zaproponowała, żebyś zrobił ten film, to było największym twoim wyzwaniem, jak pokazać emocje, nie pokazując twarzy. Udało się?
No, trudno być sędzią swojej pracy i pracy Jarka.
Tak.
Lepiej mi mówić o tym, co sam widziałem, znaczy o twojej, o innych, o pracy innych i najlepszych.
Nie no, wielkie, ale... Dobrze, Andrzej, ale to wielkie wrażenie robi ten film. Wielkie wrażenie, to zresztą A poza tym to się łączy, klei.
No tak, ale gdyby to nie było tak oświetlone, gdyby nie było dymów, gdyby nie było... No słuchajcie, no przecież jest tam cała technika,
To jest oczywiście...
Tak.
którą użył Jarek w sposób mistrzowski, no po prostu.
Ale nic nie zastąpi tej prawdy.
Staliśmy się po prostu, myślę, jednością tutaj w tym przedsięwzięciu wspólnie z Magdą Umer. No, dla mnie to wielka przyjemność, że mogłem po prostu współtworzyć ten świat absolutnie gdzieś naddany przez Wiesława Myśliwskiego razem z moją mamą, razem z panem Andrzejem i Magdą Umer.
Tak, no i też, że w rodzinie siła jest artystycznie, także pan Andrzej wie, bo niejednokrotnie współpracował pan z córką.
Naturalnie, tak. Mogę jedno na pewno, naprawdę w sposób bardzo poważny zadeklarować. Dużo się przy niej nauczyłem.
Właśnie.
Bardzo państwu dziękujemy. Zapraszamy do Teatru Polskiego i to wielki zaszczyt państwa gościć w naszych kamerach.
Czerpiemy z siebie, to jest ważne, tak.
Dziękujemy serdecznie.
Dziękujemy bardzo.
Bardzo dziękuję.